Nie mam już siły, by walczyć o coś. Został mi tylko cień twoich dłoni. Mówią, że czas uleczy wszystko, ale ja dalej nie mogę się podnieść. Twoje słowa jak tatuaże w duszy, zbyt głębokie, by po prostu znikły. Miłość to ogień, co spalił mnie cały. Teraz już tylko w nocy krzyczę w tej ciszy. Pamiętasz te dni, gdy nie liczyło się nic prócz nas? W twoim spojrzeniu miałem dom, teraz mam pusty czas. Zegar bije, każda minuta boli bardziej. Twoje zdjęcie w telefonie jak czysty na gardzie. Nie wiem, co poszło nie tak, może zbyt mocno kochałem ten świat. Pamiętam twoje słowa, jakby były zapisem w mym sercu. Mówiłaś, że będziesz, a teraz zostawiłaś pustkę bez żadnego śladu. Wszystko rozpadło się na kawałki, jak szklanka, co spadła na ziemię. A ja próbuję zebrać resztki, chociaż wiem, że to już nigdy nie będzie to samo. Nie mam już siły, by walczyć o coś. Został mi tylko cień twoich dłoni. Mówią, że czas uleczy wszystko, ale ja dalej nie mogę się podnieść. Twoje słowa jak tatuaże w duszy, zbyt głębokie, by po prostu znikły. Miłość to ogień, co spalił mnie cały. Teraz już tylko w nocy krzyczę w tej ciszy. Z każdym oddechem czuję ciebie bliżej, choć przecież dawno nie macie tu. Twój głos powraca w mojej ciszy, jak stara piosenka bez końca słów. Nie wiem już, czy to kara, czy lekcja, czy po nas miał zostać tylko żal. Zamknięty w klatce dawnych wspomnień, szukam drzwi, których nie ma od lat. Nie mam już siły, by walczyć o coś. Został mi tylko cień twoich dłoni. Mówią, że czas uleczy wszystko, ale ja dalej nie mogę się podnieść. Twoje słowa jak tatuaże w duszy, zbyt głębokie, by po prostu znikły. Miłość to ogień, co spalił mnie cały. Teraz już tylko w nocy krzyczę w tej ciszy.